Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać mój pierwszy świąteczno-prezentowy haul zakupowy ze sklepu H&M. Mam tutaj jedno zamówienie oczywiście na dwie paczuszki. Także osoby, które są zainteresowane, co znajduje się fajnego w środku, zapraszam do oglądania. No i pierwszą paczuszkę otworzymy sobie tą kopertową. Słuchajcie, w niej są dwie rzeczy dla mnie. Znaczy dla mnie, z mojego zamówienia, nie na prezent, o, w tym sensie. I pierwsze tutaj mamy dla malutkiego. I zamówiłam, słuchajcie, świąteczny bodziak w takim kolorze beżowo-białym. Zobaczcie, przepiękny wzór. Tutaj mamy na te zatrzaski. Tutaj jest taka nogaweczka beżowa piękna. Rękawki to samo. I tutaj mam, słuchajcie, rozmiar 74, czyli 6-9 miesięcy. Powiem Wam, że tak mi się strasznie spodobał ten wzór. W ogóle w tym roku stwierdziłam, że będę chciała w takich kolorach właśnie mieć dekoracje choinkowe, także jak zobaczyłam, że tylko takie piżamki są, to od razu zamówiłam. Także pierwsza piżamka dla malutkiego i powiem Wam, że fajnie, bo się rozciąga, nie jest taka drętwa, przynajmniej tutaj w tułowiu, bo już w nogawkach czuję, że jest. No ale myślę, że na troszkę ją będzie miał. Także taka pierwsza piżamka dla, piżamko-bodziak dla malutkiego. Następna rzecz już jest dla mnie. Jest to, słuchajcie, tak jak Wam mówiłam ostatnio, że muszę domówić bluzy. Jest to, słuchajcie, kolejna bluza, tym razem w kolorze niebieskim, chabrowym, przepiękny kolor. Powiem Wam, że bardzo mi się ta bluza fajnie sprawdza. Dzisiaj ją mam też na sobie. No i rozmiar to jest XXS. Oczywiście od spodu na polarku, także musiałam tą bluzę domówić. Jest naprawdę rewelacyjna. No i teraz przejdźmy <clears throat> sobie do kartonu. Sobie już ściągłam tutaj to zabezpieczenie, bo to jest jeszcze obwinięte, jak macie nieraz stretch i jak palety są zaciągnięte tymi plastikowymi takimi paskami, to właśnie tak samo przychodzą tutaj paczki, więc fajnie. Faktura. No i pierwsza rzecz na prezent. Zamówiłam dla mojej przyjaciółki córeczki taką piękną koszulkę, taką piękną bluzkę. Powiem Wam, że tak mi się spodoba. Ja to otworzę i Wam pokażę. Jest przepiękna. Beżowa, znaczy beżowa, nawet nie beżowa, taka ecru bardziej. Tutaj z falbankami. Rozmiar mamy tutaj metr 34 na 140 na kożuszku. No powiem Wam, że jest piękna, naprawdę. Szczerze powiedziawszy, jakby była taka na mnie, to sama bym sobie ją zamówiła. Świetna jest. Także to idzie na prezent.
Dalej dla mnie zamówiłam sobie, słuchajcie, świąteczne piżamki, bo nie mam już żadnej. I pierwsza jest w kolorze czerwonym, z taką grafiką delikatna. Tu są spodnie. Widzę, że w kamerze w ogóle na bardzo jasny czerwień to wygląda, a w rzeczywistości jest taka czereśnia. Taki ciemny czerwony kolorek. Jak widzicie, jest tutaj w gwiazdki i w księżyc. Góra wykończenie ma gumka, sznureczki i ja mam tutaj rozmiar XS. Nogawki są, słuchajcie, szerokie, więc nie wiem, jak będę się w nich czuła, no ale mam nadzieję, że ok. Fajny materiał się rozciąga. Także no myślę, że będzie spoko. I do kompletu jest koszulka na długi rękawek. Tutaj jest, wiecie, taka gładka, bez żadnych dodatków, guziczków i tak dalej. Także taka moja pierwsza piżamka i ona jest, słuchajcie, w prążki. O. I to też jest XS. To jest cały taki komplet. Dalej. Znowu w moich... No nie, dzisiaj się fajnie otwiera. Dalej mam, słuchajcie, kolejną bluzę. <laughs> Tą samą, tylko że w kolorze beżowym. Rozmiar oczywiście XS. Także teraz mam 3. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, bardzo, bardzo fajnie wygląda ta bluza. W sensie w tym kolorze, jak sprawdzałam, do jeansów ta bluza, marynarka i jakiś taki cięższy but i torebka. Naprawdę rewelacyjnie. Kurczę, same papierki. Dalej zamówiłam dla Antosia taką czapeczkę na 104, ale zastanawiam się, czy nie dam jej dla malutkiego, z tego względu, że tą czapkę, co ostatnio zamówiłam w poprzednim zamówieniu, co była dla malutkiego z tymi uszkami, co Wam pokazywałam, okazała się na niego za mała. I tak się zastanawiam, czy po prostu tej czapeczki nie dać malutkiemu, bo ona się już fajnie rozciąga. Tamta jest, słuchajcie, tak sztywna. W ogóle tutaj na czole ona kompletnie się nic nie rozciąga, także miałam ją oddać, no ale wyrzuciłam już paragony, także no trudno. No ale taką czapkę zamówiłam dla Antosia w kolorze szarym. Tutaj macie, mamy złoty taki jet z napisem. Taka prosta, także może będzie dla malutkiego. Dalej, jak ja to zamówiłam? Serio?
Powiedzcie, że jestem nienormalna, naprawdę. Jak to zobaczycie. Kolejna bluza, tym razem w kolorze brązowym. I słuchajcie, ta bluza mi idealnie pasuje razem z tą beżową pod święta. Taki typowy świąteczny kolorek. No i również w rozmiarze XS jeszcze jest dostępna w kolorze czarnym i w kolorze białym, ale takich kolorów już nie chciałam. Także mam, słuchajcie, w tym roku 4 takie same bluzy, tylko inna kolorystyka. Dalej mamy, słuchajcie, o Jezu, kolejną piżamkę i tym razem piżamka w takim samym kolorze, oczywiście długa nogawka i jest ta sama grafika co u malutkiego na jego bodziaczku. Rozmiar to jest, jak ja tu rozmiar wziąłem, słuchajcie, na 1,70 m, czyli będzie XS, ale tutaj już macie samą gumeczkę bez sznureczków. Nogawka jest nie taka jak przy tamtych, tylko już tutaj z tym ściągaczem, z tą obwódką, także takie spodnie i do tego mamy taką koszulę i ona, słuchajcie, już długa, ale też tutaj bez żadnych dodatków. Także takie dwie piżamki. Dalej mam, słuchajcie, dla malutkiego, tak, na 74. Kolejny pajacyk, bodziak do spania. Tym razem świąteczny, znaczy świąteczny w kolorze czerwonym, tutaj z misiami, z choinkami. Już bardziej mówię pod klimat taki świąt. Oczywiście również na te zapinki. Bez tutaj tych skarpetek, jak ja to mówię, tylko na normalnie takie zakładanie, także taki bodziaczek. No i kolejne rzeczy. Teraz to są już rzeczy do dekoracji domu. I pierwsza rzecz to są, słuchajcie, szukałam na stronie poszewek na poduszki i znalazłam idealne, co mi będą w tym roku pasować do mojej dekoracji. A przynajmniej tak myślę. Pierwsza to jest tutaj beżowa z czarnymi bombeczkami, czarną tutaj choinką i z napisem Merry Christmas. I do tego jest druga, ale już w same choineczki. Także zamówiłam sobie jeden dwupak taki.
I drugi dwupak w kolorze czerwonym. Także takie same wzory, tylko inna kolorystyka. No i tutaj mamy już czerwono-beżowy, no a tutaj mamy beżowo-czarny. Także myślę, że jak je połączę, będą bardzo fajnie wyglądać. No i teraz przejdźmy do dwóch ostatnich rzeczy, które pójdą na prezenty. I pierwsza rzecz z nich to jest taka piękna kolor pudrowego różu torebeczka tutaj z serduszkiem, tutaj taka pikowana, z tyłu gładka, narzepka, bo to dla dziewczynki. Tutaj mamy łańcuszek, po bokach. Początek mamy łańcuszek, dalej mamy paseczek, także no powiem Wam, że dla dziewczynki idealnie. No i w środku jeszcze ona wygląda tak, taka po prostu prosta, nałożenie jakiegoś pieniążka, ewentualnie chusteczki. Także taka torebeczka. I ostatnia rzecz. Słuchajcie, jak zobaczyłam to, tak mi się to strasznie spodobało, że stwierdziłam, że muszę to wziąć, ale wcześniej spodobały mi się z tego kubki, z tego wzoru. Natomiast okazało się, że zostały wykupione, także musiałam się pocieszyć czymś innym. I to jest takie przepiękne opakowanie, gdzie możecie od razu dać to na prezent. I są to, słuchajcie, dwie sztuki filiżaneczek na espresso. Powiem Wam, że ten wzór jest tak piękny, idealnie mi będzie pasować też do tych tutaj poszewek na poduszki. Powiem Wam, że przepiękne. Talerzyk jest taki biały w złote gwiazdki. Tu jak widzicie obwódka jest złota, kropeczki i tutaj jest jeszcze księżyc, jedna sztuka aż. Natomiast kubeczek jest w takie domki a la piernikowe, tak mi się to kojarzy. No i do tego gwiazdki, kropeczki. No i tutaj jak widzicie złota obwódka, złote uszko. No powiem Wam, że taki jest to elegancki zestaw, że naprawdę. I kochani, to by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam się moje zakupy podobają. Oczywiście postaram się Wam podlinkować wszystkie produkty, jeśli będą w ogóle dostępne, linki do wszystkich rzeczy, jeśli będą dostępne na stronie. No i to by było na tyle. Oczywiście łapkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaczki.